Jak wiecie, szukamy jachtu, rozglądamy się. No i wychodzi na to, że jacht to nie tylko dane techniczne. Jacht to historia, czasami dramatyczna. Bo dlaczego ktoś sprzedaje łódkę? Czasami dlatego, że się rozwija, idzie ku nowemu, pojawia się nowy członek rodziny, wreszcie stać go na coś większego, nowszego, ma ambitniejsze plany podróżnicze. Ale czasem jacht niesie smutną historię, niespełnione marzenia. Zwykle słyszymy o tych spełnionych. Przepłynął świat dookoła, wygrał w totka, a zbudował miliardową firmę. A zawiedzione nadzieje? Jeden z jachtów, który rozważaliśmy. Właściciele, rodzice z dwójką dzieci. Planowali całą rodziną popłynąć dookoła świata. Zatrzymała ich pandemia. Kiedy po kilku latach chcieli wrócić do planu, okazało się, że dzieci wyrosły i już nie chcą płynąć z rodzicami. Wszyscy zostali na lądzie, no i pozbywają się jachtu. Drugi jacht, przyszykowany w wielką podróż na ocean. Nagle pojawiła się choroba, właściciel umarł. Żona sprzedała jacht. Kupcy, następni właściciele już mieli wypłynąć i też nagle diagnoza. Sprzedają, bo lekarze nie dają nadziei, że jeszcze będzie pływał. Spieszmy się płynąć dookoła świata.